Dwa. Jeszcze jedno.
Żadnej, bo ja nawet nie trafię w jeden numerek.
No to teraz.
Konkretny.
Dziękuję.
Obym wylosowała 5, 1, 2, bo ja...
W tej wersji będzie się trzymał.
O.
Teraz 9.
Nie, dwójka.
Nie. Mówię ci po kolei, co masz trafić.
Aha,
Trafiamy tak, jak mówię. Potem...
Przepraszam, bo chciałem dwójkę.
Nie. Potem 12, bo to spisywałam to, co po kolei wylosowałam.
Ale ja... No dobra.
Potem 2. Chodzi o to, żeby nie ułatwiać sobie.
Wtedy masz ujemne Za trafienie.
13.
Nie, <laughs> zero.
Nie? Nie.
To nie jest łatwa konkurencja.
Trudno, trudno.
Wiesz, w regulaminie też nie ma nic napisane Że na przykład nie możesz, nie wiem, że nie możesz
Numery wylosować.
Poczekaj chwilę, losujemy
zatańczyć i podejść tańcząco do tarczy.
Nie, krok, Paweł, taniec to jest krok taneczny, więc to nadal jest podejście.
Nie, nie.
Nie patrz, zamknij oczy.
Ja mogę podejść i wtedy to nie jest.
Ja wiem, ale wiesz co, wcześniej rzucałem z tej odległości.
Albo skakać.
I jakoś tak chodziło, a teraz
Masz próbny jeden.
Jeden próbny.
To jest moja praca.
Udało mi się dwa razy trafić numerek, ale
Nie, no to
No teraz
bez bicia. Słabo, słabo.
Na nagraniu zobaczysz, Adam, że przy pochyleniu był problem, wiesz?
Nie, słuchaj, ja rzucam instynktownie, po prostu
Co?
Ja i tak się pochylam, zawsze.
To
To tutaj to pochylenie było właśnie tą odległością, której brakowało do wbicia moim zdaniem na nóż.
Cofnąć stopę do
Albo pół nawet.
To są te dobre nawyki.
13. Znaczy najpierw równy
Tak się powinno robić, że powinno się prostować plecy, czy nie wiem, się zginają, się tak dalej. Tak jak na przykład schylasz się po coś.
13.
Nie, mówię o, chociaż o tym na WC to jest robię przysiad sobie, nie?
Próbuję potem.
No. W sumie tak, powinieneś mieć prosty plecy, faktycznie. Ale na przykład przy właśnie podnoszeniu jakichś itemów z ziemi, to
A można to mniej więcej najbliżej? To mnie się nie śmieszy wcale.
Powinny pierwsze rzucać, a później numery losować.
Jestem za. Dobra.
3.
Czy ktoś to nagrywa? A, okej.
I 5.
W sumie nie wiem, nie wiem.
Ty na końcu.
Dobra, zamykaj oczy i los.
Skąd się wziąć? Bo ona jest w robocie.
Dobra, masz już dwie, niech będą dwie.
Ile punktów masz od?
Dwa, 11 i 8, no.
Zero!
10.
Gratulujemy.
Ktoś już ma więcej niż 0?
No, kolega jeden.
A, jeden.
Tutaj szynka. Byle trafić tarczę.
Ja tak się spodziewałem, że to będzie najbardziej popularny wynik, nie?
Teraz No.
Tak jak na tych zawodach, które były ostatnio, nie?
No.
Na 7 metrów, nie? To było ile punktów masz?
Ale masz łatwo.
0. No ja też 0.
No.
<laughs> Jeszcze tylko trafi.
17 zawodników miało 0. Na tych
No, okej. I 12. Dobra, możesz.
Kiedy?
No jakoś tak.
Na tych zawodach to były tutaj?
No, czy ile było?
No to będzie jedna z łatwiejszych.
No, na tych zawodach, na których byłeś. No to w sensie dużo
Po kolei, poczekaj chwilę, ja ci będę
Ale to ja myślałem,
ludzi miało 0, nie?
mówiła, co masz rzucić.
że będzie lepszy, miałem
Próbny jeden.
11, tak,
11 na 7.
No, 11 miałeś na 7 metrów?
To nie najgorsze.
No to nie najgorzej.
No, ale tam mieli takie 30-40.
Dobra. Teraz 11.
Tak, nie no wiadomo, tam był ten. Jakiś Krzysio Dobosz, dobrze, no, no, tak, no.
Dobosz dobry, tak, no i oczywiście Grzegorz to jak zawsze.
10.
Grzegorz jak zawsze.
4. Stres robi swoje.
Co teraz?
To jest tak.
Jeszcze chwilę. 5.
Najgorzej, że masz tak mało
O!
Super.
Na ile
I 12.
możliwości poprawy, nie?
Zobacz tutaj.
O kurde, prawie.
Prawie.
Będą dogrywki.
Będą dogrywki najwyżej.
Ja muszę wylosować 1, 5, 6.
Zamykaj oczy.
Boże, zamkniętymi oczami.
Dawaj, zobaczymy.
Rękawiczek zmienić.
To prawda.
Masz obok. A ja sam
No, trzymaj się bliżej.
Chciałem rękawiczki, mi się włosy ciepło zrobiły.
Dwa.
To tak działa.
Zamykaj oczy, losuj.
Ale to dobre
Po prostu to jest paradoks.
No, 3.
Spróbuj coś wymyślić.
Zamykaj oczy, jeszcze 2.
Nie ma takiego paradoksu. Paradoks ten.
No, 5, trzymaj tam.
Paradoks Asiowa.
I jeszcze jeden.
Bo wiesz, słyszałaś o tym, że ten, tak, że na przykład masz zupa gotowa, nie? Bo gotow wymyślił
Dobra,
Ja szynkę łososiową.
zupę.
16 najpierw.
No, szynka łososiowa?
Łososio.
Łososio wymyślił. No, tak się spodziewałem.
Łańcuchow,
Dokładnie tak.
2.
A ile jest w Warszawie ulic generacji?
Prawie.
Filtrowa, Sierowa,
3.
Filtrow to mój ulubiony, nie?
Wszyscy generałowie
5.
Ach, ci wspaniali Rosjanie.
Ale sero.
Serow?
Laserow.
A, Laserow.
Same brzegi miałaś na początku.
Dobra, kolejna osoba.
Ale chciałam.
Dobra, już masz dwie, to dawaj sobie.
8, i co jeszcze?
I co, ile masz punktów?
Tak, chciałem powiedzieć.
Mówiłam ci, że masz mi szyneczkę oddać.
Ale to co, masz 0? To będziemy konkurować.
Nie, ja nie mam zero.
O!
Zero mam.
Dogrywki wśród punktów 0 będą.
Ale trafiałam w każdy, tylko że się nie wbijało.
Tak.
A widzisz, ale no jak masz 0 punktów, to trudna konkurencja
Muszę popracować nad wbijaniem.
6, 1.
będzie w tym temacie. Ja myślę, że będziemy tutaj walczyć o ostatnie miejsce.
To może wszystkie zera będą robiły dogrywkę pewnie jeszcze o trzecie miejsce.
Znaczy, pierwsze, drugie i...
Teraz 8.
Tak.
12. 2.
No bardzo ładnie, brawo.
Dobrze, że wcześniej was trochę ponagrywaliśmy w trakcie ćwiczeń. Jest to fajnie, będzie to widać później na nagraniu, jak co zmienia właśnie.
Czekaj, 6.
Presja.
Tak.
Presja szynki.
Presja szynki, wszyscy chcą szynkę.
7.
Na święta.
No i prawie, no.
Te noże są z blachy ósemki liczone, tak?
Nie wiem, trzeba by zmierzyć.
Dobrze, że mamy jedną nagrodę, a nie trzy, bo byłoby ciężko.
Grafa tutaj. Albo melona.
No tak.
One są jakoś tak nisko hartowane, żeby
Nie będą.
nie pryskały odłamkami, jak trafiły do
Ale wiecie, że to zabawa, prawda?
Oczywiście.
<laughs>
Nie, liczyła się jednak.
To teraz 4.
Już przegrałyśmy.
Wyciągnij sobie tamtego, bo może będzie.
Miała 6?
Nie, to jest próbny na razie.
Aha, okej.
4. 1. 9.
O.
Przepraszam.
Zajebiście.
Te emocje.
Spokojnie, Ani, spokojnie.
W ogóle mamy liczną tutaj
4 to
12.
publiczność.
Prawie.
Aj, kurde no.
7.
No dobra, wygrała szynkę i tak.
Będą dogrywki.
Będą dogrywki.
Podzielisz się?
Oceniasz nasz YouTube, jeżeli myślisz, że ktoś to ogląda.
Właśnie to nie o to chodzi.
Mamy trochę materiału na memy.
A to nie było nagrania, jak się kłócę z sędzią.
O.
Noworoczne.
No, słuchaj, z Kasią nie ma co się kłócić.
Ja sobie obzbieram.
No to by był problem.
16.
Pomiędzy. Dobra, to teraz ma być 12.
Nie, w razie czego Kasia to jak zwykle, liniowo jest zawsze na korzyść zawodnika.
Ale było pomiędzy. No dobra, dobra, okej.
To
No to byłaby bardzo gruba linia.
Tak.
Czyli jak jest na linii, to zawsze jest
Ale wiesz co, rzucamy
Na korzyść
przeciwnik, tak?
nożem i toporem.
zawodnika, tak. W łucznictwie masz to samo.
Dobra.
I w strzelectwie też.
Okej, 5.
Przynajmniej tak jak słyszałem. Że jak trafisz w linię pomiędzy na przykład dziewiątką a dziesiątką, albo czwórką a piątką, to liczona piątka lub dziesiątka.
Dobra. 15.
znaczy liczy się wyższa wartość, ale musi ta linia być
Na korzyść zawodnika.
Uhu!
Tak.
naruszona, bo czasem bywa tak, że strzała nie przerwie tej
Ładnie.
10.
linii, to wtedy nie.
No.
I 11.
Niektórzy się kłócą, że jak wystarczy, że dotyka. Ale najśmieszniejsze jest to, że jak strzała wchodzi w tarczę, to troszkę wciąga tej tarczy punktowej ze sobą, nie?
Mhm.
No na razie dominuję.
Wygląda, jakby dotykało, a jak wyciągasz, to później się okazuje, że nie dotyka i awantury są.
Kto jeszcze? Mark.
I tam powiesz, że wygrałeś szynkę.
Tak, dokładnie.
Albo, że brałeś udział w zawodach o szynkę.
Trochę dalej.
Ale nie martw się, nie wygra.
Jestem QA-em.
<laughs>
8.
IT.
Dobra, jest jeden, tak mi się pokazuje chłopak.
<laughs> Tak. Trochę tak, trochę tak.
Dziękuję.
14.
No, dobry.
Nie, to
Marcin, skup się. O jest.
Ania potrzebuje szynki.
Dokładnie. Mama już ma plany.
Mimo że czasami te trafienia były bezdyskusyjne w jedną kostkę.
Tej tarczy jakiejś z kauczuku?
Gratuluję.
Wszystkie noże się odbijają, wcześniej wchodziły.
Gratuluję.
To tak jakaś
Jest
No zobacz.
dziwna jest.
specjalnie zrobiona tarcza.
Ale to widać, że nawet nie.
Magiczne.
I to jest tak, że teraz nam się nie udaje i mamy takie, o, musimy poćwiczyć dalej rzucanie, to trzeba przychodzić na warsztaty.
A, widzisz.
Jeszcze ktoś?
Ona.
Faktycznie.
Zmienisz Kasię później, Asiu?
Ja mogę stać spokojnie.
Ale ty chcesz też rzucić. Słyszysz?
A przez chwilę będę sędzią?
Tak.
Wow. <laughs>
Słyszysz, Kasiu? Jak wszyscy, to wszyscy.
Tak,
Kasia też.
Taka wygrana.
Ale ty też.
No też tak jak wszyscy, to wszyscy.
Ale to jest historia
Musimy mieć dowód na to, że się nie da w to trafić.
To możecie nagrać jak.
Tak, no wszystkie.
Aha, próbne.
Tak, nie.
Ja już palców nie czuję.
Ale on jakoś dziwnie, on dziwnie stoi jakoś, to jest zgodne z regulaminem, kurde.
A to był próbny?
Dobra, teraz to był 15.
To tarcza jest ewidentnie tak twarda.
3.
Tak już chyba działa, wiesz?
Tak?
Szynka pojechała. <laughs> Pora.
14.
Nie, nie tak zawodnikiem lepiej.
A, już nie czuję.
Chodź na moją stronę.
7.
Jest szansa z tobą.
Duża.
I 16.
Cały czas obok.
Duża, duża.
Jest ciężko. Już wszyscy?
1, 1, 1. I wszystko przy tym.
No.
Zamykaj oczy.
Bez wyciągania noży.
<laughs> Uważaj, a może być...
Żeby nie dostać.
No.
Te rożki chyba najbardziej nie było, co?
1.
Kurczę, mogliśmy zapisać i zrobić statystykę.
Ile razy kto zero? <laughs> Ja pamiętam swoje wyniki. Jakimś cudem.
Wszystko jest nagrane.
No ale...
Wiem, wszystko jest nagrane, już się nie wyprę niczego. 0 punktów. Więc jestem ex aequo z 50 osobami.
<laughs> Gratulujemy. Próbne, próbne. Czy nawet nie ma potrzeby?
Nie, no bo mamy tak. Mamy 2 punkty.
Mhm.
To teraz 13 ma być.
Nie! Po prostu nie zgadzam się. 13, nie.
Próbuję ciszej, ale jest głośniej bardzo.
Może krzyczmy wszyscy jakieś randomowe numerki, żeby go zmylić.
1. Masz prawie wszystkie rożki
10.
Wiem.
<laughs>
1.
1.
Toporkiem
A ten stres. 7.
A wszyscy patrzą.
I oceniają.
To on nas wszystkich uczy?
Czekaj,
<laughs>
To wiele wyjaśnia.
4.
Ktoś się jeszcze dziwi swojemu wynikowi?
A.
A!
Brawo! 5.
A!
O.
Będą dogrywki.
Oj, oj, oj.
Czyli jednak komentarze powodują mobilizację.
No podczas zawodów zwykle nie wolno nic mówić.
Trzeba było przyjść na
Wiem, wiem.
No.
A to
Dobra, musisz mnie dopisać na innej kartce, chyba że pod spodem wpiszesz.
zobacz, gdzie to pomaga. Chodź.
Dobra, to trzymaj to i wpisz mnie pod spodem.
A to ja ci miałam pisać tak.
Zero.
A to może najpierw wylosujesz?
Widzisz? A ja...
Laska miała nagrodę.
<laughs> Dobra, kierowniczka, dobra.
Szynka bardzo fajna nagroda.
O.
No moje.
Jakiś miękki cel musisz znaleźć, bo to jest, wiesz, nędzna blaszka.
Ma, poczekaj, znajdziemy. Masz to dobrze.
Ale się nie przejmuj, że jak ale...
Tak, naraz wszystkie.
Tak, ale ma rękawiczkę do rzucania, to znaczy się dłoni w ręce.
Tak? Dobra. Ja nigdy włóczni nie rzucałem. Nie wiem, czy się robi do końca. Nie wiem, czy w ogóle...
No wiesz, włócznia to jest za tym,
No, nie rzucali, to by się dźgali jak... O, no spinem.
No nie miało być 9.
Nie, nie miał.
Ale weszło, to już dużo.
Dobra, co ma być?
7.
Chyba nie.
Nie, weszło.
Weszło mi w 3 numery.
Zaliczone!
To się liczy. No dobra. Trzeba po rogach trafiać. Dalej.
12.
Tylko że zamiast strzału rzucałem nożami. Udało mi się to idealnie, tak wiesz. Za pierwszym razem przybiłem serce, za drugim razem przybiłem a za trzecim razem tak całkiem na byle.
11. No i?
9.
Są trochę stabilniejszy ten stelaż.
O!
Uhu!
Czyli trzy osoby mają po dwa. No.
Ta.
No to będzie.
Jesteśmy tacy straszni.
No.
Mamy to. Lecimy z koksuniem.
Mamy trzy osoby, mają dwa punkty.
Tak.
No.
W samym obszarze trzeba.
Drugi macie drugi.
Teraz
Ja mam jeden.
Ile?
3. Dużo. Może być.
Ile jest?
9. 13. Ej, ale się wylosowało mnie 9.
Mamy to.
Piąteczka.
Chyba wiemy, kto będzie miał szynkę. Jeden punkt. Trafione, ale nie wbijone.
Artur?
To ile masz? Jeden teraz. Oj, to macie tyle samo.
No to musisz rozwiązać ten tutaj.
Trzecia dogrywka?
Czekaj,
Mam jak noże rzuca.
nie trafia, bo znowu.
To jastrzębie są moje.
Tak, no jakaś nowa technika, ale chciałbym to zobaczyć.
Nie, to nie są Artura noże.
To są moje noże.
A,
Mówiłem ci, że na chwilę to szynkę. Nie wygrasz, to idę powiedzieć.
No zimno dzisiaj, nie?
Będziemy pewnie niedługo kończyć.
Pół to niby dopiero.
Dobra, lecisz, Artur!
Masz pół.
Wszyscy na ciebie patrzą.
Na próbny?
Nie uda ci się, Artur, nie uda.
3. Pierwszy masz dziewiątkę.
Numer 9.
9. Ręka zamarzła.
O, widzisz.
13.
Karteczki gubię. Też powinienem podejść szybko.
Była dziewiąteczka.
Nikt by się nie zorientował.
Nikt by się nie zorientował.
No wcale tego nie nagrywam, nie?
To byłoby szybko podbiegło.
Rozpaliłeś mu koncentrację. Dzięki.
Aj. Teraz?
Ale spokojnie. Jest...
Ja dziękuję.
Jeden punkt jest, nie? Więc...
Będzie dogrywka jak coś. Znowu. Pani sędzio.
Zaraz zbieram karteczki.
O, tu tak zalatuje ulem.
Chyba jest bardziej na ósemkę. Znaczy jest pomiędzy, ale...
No, teraz to jest twoja decyzja.
Rzuć monetę.
A mogę zerknąć?
Ósemka.
Powinno by było.
Więcej włókien od łuku rzucenia.
Dobra, zaraz tutaj zobaczymy.
Ale to nie chodzi, czy bardziej, czy nie.
Na nagraniu.
W łucznictwie by było liczone to, co miało być. Jeżeli w ósemkę celowałeś, to w łucznictwie by była ósemka.
I na korzyść tego.
No bo jest, wiesz...
Od góry jeszcze proszę sfilmować.
To wcale nie tak się to zalicza, bo jeszcze się nie chce pisać minut.
Wyciągniemy, zobaczymy, w którym numerze jest większe wgięcie.
Nie chcę kolejnej dogrywki.
Sprawdzamy.
Wiesz, ale przyszczypało ósemkę, nie?
Równo, idealnie.
Więc jak najbardziej.
No.
A, trafili.
Okej, dobra, mamy chyba.
Już mamy wygranego.
I
Mamy wygranego już?
tak zabrał mi się.
A jeszcze nie rzuca?
Mało nie strzelamy.
Czy masz jeszcze jakieś rzuty, czy nie?
Nie, już wszystko.
A, jest wszystko. Dobra.
Nie strzelam.
Okej, więc...
Dziękuję.
Brawo!
Jej, mamy zwycięzcę.
No, super.
To zaraz przyjdę, przyniosę.
Dobra, na razie.
Nie, skąd?
Ale kuchenny.
Ja mam kuchenny.
Ty powinieneś mieć, Maciek, kuchenny nóż.
Chyba szczotkę w tej chwili.
Będziemy się dzielić tą szynką jak na święta. To piękne.
Jezu, nie, nie, nie dziel tego.
Jak to nie?
Nie.
No co, Co?
Masz.
Nie, w ogóle. O, toporkiem, toporkiem.
Mamy ją gryźć tak rytualnie każdy?
Tak, tak, właśnie tak.
Ale ja mam słaby zgryz, przecież ja tego nie
Szczęka wypadnie, kurde.
Świeżutka szyneczka.
Ale uwierz mi, że moje zęby czasem na chlebie polegną.
Szyneczka na podwieczorek.
Czy myślimy o tym samym?
O Jezu, jak ja mam śmiech, jak świnia kaszel.
To jest niestosowne.
Uwielbiam wszystkie zwierzątka. <laughs> Świnki. Może jakąś kolendę, coś.
Nie będzie równo.
Dobry.
Niestety, nie będzie równo. Jeszcze dodatkowo z moją matematyką.
No właśnie. Coś tam jakoś tak.
Rzucamy dalej.
Nie, najfajniej jest bezobrotowo jednak. No ścinać z tego. Tak jak wypuszczam, to jest
Artur kroi zamarzniętymi rękami, znaczy palcami.
Tak. I nie zauważę, szczerze mówiąc.
No, ty na pewno nie.
Spadają i w ogóle masakra robię totalnie.
Palce się posypią.
Bardziej podoba.
O Jezu.
To zapraszam.
Już kończymy nagrywanie? Dziękuję bardzo.